Cześć! Nazywam się Marcin Szura, a z tego nagrania dowiesz się, jak udało pokonać się Robertowi wszystkie jego problemy finansowe, wykorzystując jedną małą rzecz. Chcesz dowiedzieć się, co to za rzecz i jak przyczyniła się do sukcesu Roberta? Zapraszam do dalszej części nagrania. Wielu z nas na co dzień boryka się z wieloma problemami, między innymi finansowymi. Są one spowodowane brakiem umiejętności organizacji oraz zarządzania naszymi finansami. Robert również miał ten problem. Był osobą, która pracowała od dziewiątej do siedemnastej, wydawała pieniądze głównie na zachcianki i bieżące potrzeby. Żyła od wypłaty do wypłaty, a co weekend imprezował. Również miał kredyt na dom w wysokości pięciuset tysięcy złotych, którego nie był w stanie spłacać regularnie. Pewnego dnia trafił na YouTube na kanał o finansach i zaczął oglądać filmiki. Postanowił, że zostanie milionerem i już nigdy nie będzie miał problemów finansowych. Pozbycie się problemów finansowych było jego głównym celem. Po kilku miesiącach oglądania filmików o finansach Robert, Robertowi wydawało się, że już wszystko wie w tej dziedzinie. Nadal oglądał filmiki, uważał się za super gościa. Problem był tylko w tym, że nic się w jego życiu nie zmieniło. Dalej miał problemy finansowe i wydawał większość pieniędzy na imprezy. Przyswajał tylko nowe informacje, nie wykorzystując ich. Później trafił na filmik o oporze, który zmienił jego podejście. Zauważył nagle, że tyle miesięcy oglądał filmiki na YouTubie o finansach, a tak naprawdę nic się w jego życiu, no poza zdobyciem nowej wiedzy, nie zmieniło. Zaczął od teraz działać. Teraz naprawdę wziął swój cel na serio, którym było pozbycie się problemów finansowych. Postanowił, że jego zmiana zacznie się od prowadzenia budżetu domowego, gdyż tak polecała osoba nagrywająca filmik. Odpalił Excela i się zaczęło. Po pierwszym miesiącu spisywania wydatków Robert zauważył, jak bardzo dużo traci pieniędzy na nieistotne rzeczy. Kulą u jego nogi były coweekendowe imprezy. Wydawał na nie aż połowę swojej wypłaty. Gdyby nie imprezy, byłby w stanie pokryć dwie raty kredytu poza innymi wydatkami na bieżące potrzeby. A do tej pory nie miał nawet spłacić jednej raty. Postanowił to zmienić. Zaczął imprezować rzadziej i wydawać na nie mniej pieniędzy. Po roku ograniczył imprezowanie do jednej imprezy na miesiąc. Jego cel stał się dla niego dużo ważniejszy niż imprezowanie. Był w stanie spłacić kredyt na bieżąco, a do tego odłożył również poduszkę finansową, która była zabezpieczeniem dla jego dochodów i kredytu. Od tego czasu sytuacja Roberta z każdym kolejnym miesiącem się poprawiała.
Po dwóch latach wydarzyła się sytuacja, na którą no tutaj jednak Robert nie był przygotowany. Zepsuł się jemu całkowicie samochód, co spowodowało, że jego dług wzrósł do początkowej wartości. Chłopak się załamał, gdyż wiedział, że będzie musiał zacząć wszystko od początku. Robert w tej chwili stracił chęci do życia i stwierdził, że nigdy nie uda się jemu osiągnąć cokolwiek. Po pewnym czasie otrząsnął się, zdecydował, że się nie podda. Opracował nowy plan na podstawie analizy swojego budżetu i zaczął również gromadzić pieniądze na przyszłe nieprzewidziane wydatki. Dzięki dokładniejszej analizie swojego budżetu i zmniejszeniem bezsensownych wydatków, w kolejnym roku zmniejszył swój dług o taką samą kwotę jak w przeciągu ostatnich dwóch lat. Po dwunastu latach Robert spłacił wszystkie zadłużenia, włącznie z kredytem, który miał na okres aż trzydziestu lat. A wszystko to zawdzięcza spisywanie wydatków i ich analizie. To dzięki spisywaniu wydatków Robert pozbył się wszelkich problemów finansowych. Nie jest teraz zadłużony na ponad pięćset tysięcy złotych, nie żyje od pierwszego do pierwszego, ma zaoszczędzone pieniądze, może pozwolić sobie na podróżowanie i inne przyjemności, nie nadwyrażając przy tym swojego budżetu. Teraz Robert już nie boryka się z problemami finansowymi. Dąży do kolejnego celu, którym jest zarobienie pierwszego miliona złotych. Jeśli masz podobne problemy finansowe do Roberta i chcesz poprawić swoją sytuację finansową, powinieneś zacząć od spisywania swoich wydatków i ich analizie. Jest to podstawą zwiększenia swojej inteligencji finansowej i kierowaniem się ku zmianie na lepsze. Przygotowałem dla Ciebie specjalny arkusz, w którym masz przykładowe wydatki. Możesz go pobrać w linku umieszczonym w opisie filmiku. Również możesz skorzystać z aplikacji na telefon do zarządzania budżetem, których tematykę poruszyłem w tym filmie. Jesteś jedyną osobą odpowiedzialną za swoje czyny. Podejmij działanie. Napisz swoją historię ze szczęśliwym zakończeniem, tak jak zrobił to Robert. Mam nadzieję, że historia Roberta pomogła podjąć Ci właściwą decyzję. Jeśli uważasz ten film za wartościowy, udostępnij go. Masz pytanie, zadaj je w komentarzu. Również zapraszam Ciebie do poprzedniego nagrania, w którym mówiłem, jak stać się finansowym profesjonalistą. Życzę Tobie miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.